Siemano, mono, z tej strony Lopi, a w dzisiejszym odcinku zagrałem w Rivals, ale jako bot. Więc zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, a my bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Więc pewnie się pytacie, Lopi, ale jak grać jako bot? Najpierw musimy się przebrać za bota, czyli jakoś normalnie. O, na przykład ja tu mam skin bacon i teraz jesteśmy takim mini botem jakby. I teraz klikniemy home. I teraz dołączamy do Rivalsów i widzowie, o co chodzi, że gramy jako bot. Więc my bierzemy najsłabsze bronie, takie, które boty zawsze biorą. I oczywiście robimy to tak, że nie możemy sprintować. I losowo <laughs> obracamy kamerę, więc dobra. Zacznijmy od jeden na jeden. Więc dobra, jesteśmy jako bot i myślę, że nikt się na to nie nabierze. Ale też spróbujemy jako bot wygrać parę rundek, więc będzie ciekawie, więc zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, a my teleportujemy się to the moon. Okej, więc klasycznie wybieramy arenę, bo tam są boty, więc teraz bierzemy karabin szturmowy, pistolet maszynowy i chyba tutaj co tam jeszcze? Pięści są za, za darmo i granat, tak, bierzemy to, o nie, żeby ona się tylko nie dowiedziała. Nie będziemy oczywiście tutaj tak zbytnio sprintować i uwaga, dobra, obracajmy się jak jakiś nubek. O, o i o no, zginęliśmy. Dobra, nie wiem, ale nie możemy teraz zginąć. To jest jakieś fajne, bardzo ciekawe, ale mamy teraz skórki. No niestety, więc nie, spróbujmy tą skórką nie grać, więc pyk, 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 pyk. O no, zginęliśmy. Więc teraz spróbujmy troszkę lepiej podejść do tej rundy, więc teraz spróbujemy tak nawet lepiej podejść, więc skoczmy tutaj. Idźmy i agresywnie bijemy ją. Agresywnie. I teraz zbieramy sobie amunicję, dajemy. I brrrr, i lecimy. Ona sobie myśli, że jakiś bot ją pokonał. Więc to ja nie wiem. Nie wiem, czy bot może ją pokonać, ale ona ma sto dwudziesty level i gra na telefonie, więc bocik będzie w nią strzelał. I ogólnie lecimy z tym śledziem, pyk, wygraliśmy z nią. I my spadnijmy sobie teraz i tak obrót. To wygląda jak normalnie granie bota i wyglądamy jak oczywiście oficjalny bot. I dobra, lecimy z tym i teraz idziemy prosto do niej, żeby ją tutaj zabić. I nie wiem, czy ona podejrzewa nas za bota, ale pyk, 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 popatrzcie. Okej, dobra, pyk, pyk, cyk. I spróbujmy ją rozwalić łapkami. I dobra, udało nam się. Nie wiem, ale ona myśli, że jesteśmy botami, ale raczej, znaczy, że jestem botem, botem, ale raczej nie jestem botem. I rzućmy granat teraz. Pyk, okej, dobra.
Rzuciłem granat i teraz idziemy jak bot oczywiście. Sobie idziemy tą stroną na przykład, że wyglądamy tak jak bot. I ogólnie my wyglądamy jak bot i losowo obracamy kamerą oczywiście. I teraz zróbmy takie coś. To będzie takie coś, że popatrzcie, robimy tak i normalnie strzał. A my już mamy do góry i pyk. I pyk. I popatrzcie, no, pyk, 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 pyk. Więc dobra, ja nie wiem, co ona sobie teraz myśli, że jesteśmy botem. Oj! Pośliznąłem się, tak nie można robić. I oczywiście pyk! Ona myśli, że mam teraz aimbota, że dobrze w ogóle ce- celuję. Ja nie wiem ogólnie. I popatrzcie na to. Tyk, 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 tyk. Ej, bo to jest takie coś, że dobrze celuję i nie wiem, czy wygram, ale zginąłem. Ale chyba potrafię udawać bota, tylko musimy usunąć też te skórki, żeby ona się zbytnio nie dowiedziała, ale raczej ona nie wie, bo ona już pewnie nie pamięta, czym grała, kiedy zaczynała grać w Rivalsy. I let's go, wygraliśmy jako bot. Więc teraz zdejmijmy szybko te skórki, żeby to wyglądało jak normalne i normalnie jeszcze co tam em, te boty mają? Pistolet maszynowy, no to pistolet maszynowy jest normalny, nóż jest, no, znaczy pięści są normalne, tak one wyglądają, dobra, tak. I zestaw, nie, nie zestaw medyczny, tylko granat musi być normalny. Więc widzowie, ja już się nie doczekam następnej rundy, żeby ludzi potrolować. Na razie nie skoczyliśmy ani razu, znaczy, znaczy na razie ani razu nie przysprintowaliśmy, no w sumie raz się zdarzyło i tak szczerze udajemy mega dobrze bota. Żeby jeszcze udawać bota, nie wybieramy żadnej innej mapy, po prostu on sam wybierze i zobaczmy, co się stanie. Dobra, wybieramy karabin szturmowy, pistolet maszynowy, em, pięści i granat, tak jak klasycznie. Będziemy się tak dziwnie jakoś obracać, więc teraz taki granacik rzucimy i będziemy strzelać, o tak. O! E, X D. Strzelam jak jakiś dosłownie bot i oni tego nie rozumieją. Znaczy wiem, że mam... O, zobaczcie. No way, oni tego nie rozumieją. Lecimy. Let's go, wygrałem. Ale żeby być też botem, trzeba się szybciej obrócać. I co jest? Ktoś do mnie właśnie dzwoni. Dobra, i lecimy szybciej się obrócamy jak jakaś główka. Pyk, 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 pyk. I lecimy pyk, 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 pyk. I o nie, ostatni raz musimy kogo, e, go zastrzelić i myślę, że nie uda nam się. I zrobię to tak, że botem będziemy i pyk! Ej, ile on ma H P? O, wygraliśmy. Dobra, teraz się obracamy jak dosłownie jak jakiś bot, popatrzcie na to. Widzicie, pyk, pyk, pyk. I teraz musimy, zostawimy bombę. O, no, to nie, to nie zadziałało niestety. I teraz Low, let's go. I na razie jest spoko, wygrywamy z ludźmi, którzy mają mega dobre rangi, sto sześćdziesiąt dwa, sto dwadzieścia. I to jest mega dobrze, to dobra oznaka, że udajemy też dobrego bota. I boty oczywiście nie są mega dużo razy na górze, więc teraz rzućmy granat, żeby się on nic nie spodziewał. I teraz zabijmy go rękami. I pyk, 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 pyk. O, i cyk, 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 cyk. I teraz dokończmy go i lecimy pięć do zera jako bot. Więc dobra, myślę, że zagramy sobie tą ostatnią rundę jako bot. A i dajcie znać, czy chcecie więcej kontentu z Rivalsów, bo oczywiście będę robił więcej kontentu z Rivalsów, będę robił więcej filmików i widziałem, że wam się tamten filmik spodobał o Rivalsów. Okej, teraz gramy już jakimś procem i teraz nie chcę w ogóle przegrać, ale chyba przegramy, bo widać po skinie, widoczne jest. Dobra, bierzemy granat i lecimy z tym, widzowie. I uwaga, zaczynamy rundkę i strzelamy w niego do bombą. O, chyba nie trafiliśmy. Tak szczerze, to jest, to jest jakiś pro, że nie trafiliśmy. O, dobra. On się potrafi ślizgać i ogólnie... Okej! Oni myślą sobie teraz, co jest bot w takim levelu? Co jest? On wygranej ma. Ale teraz ogólnie spróbujmy go wkurzyć, więc popatrzcie na to. Spróbujmy go tak wkurzyć, mega wkurzyć, że wkurzamy go i pyk! Cyk, cyk, cyk. I zabiliśmy go właśnie jako bot. Więc dobra, teraz spróbujmy zabić kogoś mega mocno. O, dobra. Znaczy tego ziomeczka. Dajcie znać, czy chcecie gr-, czy chcecie odcinek, że gram jako tryhardowy bot. Bo wtedy to będzie dosłownie beka, jak zginie ktoś. E, dobra, to, to po prostu zginie ktoś bacona, ale dobra. O nie, pośliznąłem, nie mogę się, właśnie nie mogę klikać kontrol. A ja już jestem przyzwyczajony od do klikania tego, bo gram dużo w Rivalsy. No ja jestem sobie tutaj bocikiem. Chodzę sobie. Strzelam do niego. Dobra, jest dwa dwa remis i ogólnie teraz będziemy się ruszyć tak mega dziwnie. Odpalam większego D P I i popatrzcie na to. Cyk, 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 let's go. Jak my to wygraliśmy? Jak my to wygraliśmy? Jak my to wygraliśmy? Widzowie, nie wiem, ej, oni będą teraz sobie myśleć, że mamy aimbota normalnie. I o, o kurczę. Biedny ziomek. O nie! Dobra, nie możemy tak robić i wygraliśmy, let's go! Biedny Krzychu. Wygramy każdą rundę jako bot, więc dobra, teraz spróbujmy go rękami zabić. A nie zabijemy go chyba rękami, ale pistolecikiem, pistolecikiem maszynowym spróbuję go zabić. O! Spróbujmy go zabić pistolecikiem maszynowym.
No nie! Zrobiłem wielki błąd, nie mogę tak robić. Więc dobra, ja już nie chcę, mi się nie chce, dobra. Do widzenia, spierniczaciks. Dobra, popatrzcie na to, gramy jak teraz normalnie tryhard bot. To nie jest chyba jakiś bot, on sobie teraz myśli, to nie jest bot, to nie jest bot, to nie jest bot. Dobra, wygraliśmy się, bo widzowie z tej strony.